Moim gościem jest pan Daniel Kustosik z Teatru Muzycznego. No właśnie, Teatr Muzyczny przygotował świąteczną propozycję dla najmłodszych i myślę nie tylko dla najmłodszych, no bo jest to baśń Christiana Andersena Dziewczynka z zapałkami. A to mi się tak kojarzy, że to nie jest tylko baśń przeznaczona właśnie dla tych najmłodszych widzów.
No na pewno nie dla najmłodszych, ale przecież jest średnie pokolenie, są licea, szkoły podstawowej.
To jest taka chyba trudna historia, prawda?
Ja wiem, ale to są bajki, które przecież ja sam uwielbiałem słuchać, czytać. Sam robiłem teatrzyki w drzwiach, żeby to pokazać. Już mnie to wtedy interesowało, bo to jest mądry, mądry autor Andersen i te problemy, które tam są poruszane niby w bajkach, niby takie dla dzieci, powinny poruszać też i dorosłych. Stąd Dziewczynka z zapałkami, nie próbowaliśmy grać tego wieczorem, ale na przykład Królowa Śniegu ma w tej chwili takie powodzenie, że musimy grać i wieczorne spektakle, bo dorośli się domagają, bo wiedzą, że to nie jest brat, siostra, tylko to jakaś miłosna historia jest.
No właśnie.
Więc chcą zobaczyć, na co dzieci czy na co młodzież przychodzi. Jest to, wydaje mi się, bardzo znakomicie zrobiony musical i to nie, że kwestia chwalenia w tej chwili, ale bardzo dobra muzyka Michała Łaszewicza. I bardzo dobra reżyseria, pomysły Artura Romańskiego, stałego przecież pracownika Teatru Animacji, więc coś zrobienie dla dzieci, dla młodzieży, no poszło chyba w dobre ręce i w dobrych rękach to zostało wyprodukowane.
No. A czy Dziewczynka z zapałkami została przez teatr muzyczny wybrana ze względu na to, że jest to jedna z tych najbardziej wzruszających baśni Andersena?
No, skoro pani tak twierdzi, to na pewno tak. Ja nie lubię, żeby bajki zawsze się kończyły, czy każdy spektakl, który realizujemy, żeby zawsze się kończyło happy end, chociaż publiczność to uwielbia, prawda? Kochali się długo i szczęśliwie, a po 3 latach był rozwód, tak.
No właśnie, przede wszystkim dzieci.
Nie, a dla dzieci, nie widzi pani, w tej dziewczynce z zapałkami jest jedna postać, śmierć. Taki szkieleton trochę lata po scenie. Za każdym razem, jeżeli są ukłony, to ten szkieleton dostaje największe brawo. Więc nie rozumiem, skąd u dzieci takie uwielbienie, dlatego może, że to jest takie trochę komiksowe też. Ale bardzo ładną muzykę napisał pan Łuczak, bardzo fajnie, plastycznie, choreograficznie Włodek Janicki to zrealizował jako i reżyser, i jako choreograf. My tę bajkę gramy, co prawda, tylko tak już jak się zaczyna zima, nie ma co prawda za oknami tej zimy, ale listopad, grudzień, styczeń to jest właśnie to. No teraz weszła Królowa Śniegu.
Autentyczny śnieg jest na scenie i na widowni będzie, także dzieciaki będą, znaczy dzieciaki, osoby, które przyjdą. Chciałbym tutaj zarekomendować, jeżeli można, bo skoro mówimy o tej Królowej Śniegu, zapraszamy, bo przyniosłem specjalnie podwójne zaproszenia.
No właśnie, mamy dwa podwójne zaproszenia na dziewczynkę z zapałkami na jutro, także to będziemy jeszcze ogłaszać pod koniec naszego programu, a na Królową Śniegu również dwa podwójne zaproszenia na 16 grudnia z kolei.
Natomiast w styczniu, takiego 20 chyba 8, nie pamiętam dokładnej daty, robimy taki Family Day. Gramy o 10, o 13 i o 18. No i proszę sobie wyobrazić, że właściwie już prawie nie ma biletów.
Cały dzień.
Dokładamy kolejne spektakle. Między spektaklami przed będą się pojawiać na foyer w różnych miejscach dziwne ludziki, dziwne postaci z bajek. Mam nadzieję, że i dzieci, i dorośli, i lizaki będą rozdawane. Takie różne tam działania będą fajne, więc mam nadzieję, że bardzo miło spędzą ten sobotni dzień w Teatrze Muzycznym w Poznaniu. Robimy to po raz pierwszy. Ja sądzę, że jeżeli to
Ale już jest ogromne zainteresowanie, także na pewno będzie to może...
jest duże zainteresowanie. Z 7 bajek, które miały być, już mam 10 w tej chwili, bo dokładamy spektakle. Także w ogóle, jak się ktoś zastanawia, czy jest kryzys w kulturze, to proszę przyjść do mnie, to będzie miał odpowiedź.
<laughs> No właśnie, może wróćmy na chwilkę jeszcze do tej dziewczynki z zapałkami. Ja myślę, jestem pewna, że większość naszych telewidzów dobrze zna tą baśń, ale gdyby znalazł się ktoś przed telewizorem, kto jeszcze nie słyszał, czy mógłby pan przypomnieć fabułę tego spektaklu?
No, fabuła, jak powiedzieliśmy, jest smutna. Dziewczynka po prostu umiera z wycieńczenia, z zimna. Nikt nie chce kupić od niej tej zapałki. Ma bardzo złego, niedobrego ojca. Ma taką piękną wizję, że jednak życie jej nie sprawiało może dużo przyjemności, nie dawało dużo przyjemności, ale w końcu w niebie spotyka się ze swoją babcią, która też odeszła. I to jest taki fajny moment, bo ta dziewczynka jednak po takim wspomnieniu, że jest na balu, że wybrała swojego księcia, że z nim tańczy, no w końcu znajduje się tam. Wszyscy tam pójdziemy i tam będzie nam najlepiej, nie będzie żadnych problemów. W związku z tym ta dziewczynka, oczywiście to nie od razu się wszystko dzieje, ale sądzę, że dzieci nie są w stanie wytrzymać więcej jak 2,5 godziny z przerwą. To jest już maks, a najlepiej jak jest 1,5 godziny.
Mhm.
Dlatego u mnie wszystkie bajki trwają prawie tyle samo. 1,5 godziny, godzinę 40. Bo jak już szum zaczyna się na widowni, to znaczy, że jest za długie, także trzeba to wszystko skracać.
To już.
No ale to myślimy o tym wcześniej. Jest to, uważam, no taka bardzo z dużym morałem bajka i warto się przyjrzeć. Chyba nie, ja tak czasami odnoszę wrażenie, że te bajki są tak prawdziwe i tak dzisiejsze.
Tyle mówią o człowieku, prawda?
No przede wszystkim o człowieku, dlatego mówię, że Andersen był cudownym człowiekiem, który pisał wspaniałe rzeczy, bo i Królowe Śniegu też bardzo mądrą przecież napisał.
Mhm.
Chociaż mówię, myśmy to celowo zrobili, że jest to dziewczyna i chłopak, więc między nimi ta więź jest jeszcze jak gdyby większa, bo jej zależy na znalezieniu Kaja i zrobi wszystko i robi wszystko. I tylko ten Kaj musi wyrzucić z siebie ten mały odłamek lodu, który mu Królowa Śniegu po prostu rzuciła w jego serce.
Tutaj na stronie internetowej Teatru Muzycznego pod właśnie repertuarem Dziewczynka z zapałkami zostało napisane: może ucząc się empatii u nas w teatrze będziecie potrafili pomóc innym. Tak się zastanawiam, czy uczniowie, którzy przychodzą z szkół podstawowych, potrafią, są skłonni do tej empatii?
Wie pani, to wszystko zależy od nauczycieli. Często jak przychodzą na przykład na Królewnę Śnieżkę, to uważają, że to jest dla dzieci, to nie jest dla nas i nauczycielki idą na kawę.
Mhm.
Po pierwsze, że nikt tych dzieciaków nie pilnuje, no ale przeważnie są zainteresowane spektaklem. Wie pani, to wszystko zależy od nauczycieli. Po to się przychodzi do teatru, że albo się po teatrze rozmawia o tym, o czym była ta sztuka, albo się dzieci przygotowuje przed przyjściem.
Mhm.
No. Ja sam jak kiedyś byłem dzieciakiem, to w szkole podstawowej myśmy jeździli do teatrów, do opery, do teatru lalek, ale nam wcześniej robiono tak zwane pogadanki, na co idziemy, o czym to jest, może to ktoś zna, może ktoś opowie.
Tak, tak, tak. Drobne wyjaśnienie może, lekcja w tym kontekście, może o śmierci, tak?
Ja wiem, że dzisiaj ani nauczyciele, ani rodzice nie mają czasu, wie pani, na to, żeby się zajmować dziećmi aż tak bardzo. W związku z tym, jak przyjdą do nas, to na pewno własne jakieś przemyślenia mają. Ja czasami jak się kończy spektakl albo jest przerwa, to ja chodzę tak po foyer, tak, takie ucho, takie ucho.
<laughs>
Ty widzisz, jaka ona bidna? Widzisz? No. U nas też jest w klasie taka jedna bidna.
No.
Więc oni to odbierają w ten sposób, nie? Albo, ale tam ta królowa śniegu jaka wredna, widziałeś sukę jedną? Padają epitety takie, że nie będę tutaj przytaczał, bo na przykład w Królewnie Śnieżce, jak macocha idzie z jabłkiem, to jest taki wrzask, nie jedz, nie bierz tego, nie ruszaj!
Czyli jest naprawdę...
No, ty wredna, ty taka owaka. To wszystko pada, więc to jest tak żywa reakcja, że to nic lepszego nam nie trzeba, jak właśnie takie...
A jak dzieci właśnie reagują na tą śmierć w Dziewczynce z zapałkami? Bo mówił pan, że ten szkielet otrzymuje największą liczbę oklasków pod koniec.
Bo to jest takie powiedzmy, no, Matrix taki to jest, no, komiksowe, jak to ja to mówię. Natomiast dzieci rzeczywiście przyjmują to z dużym przejęciem.
Jak została ta śmierć przedstawiona właśnie w tym spektaklu?
To tylko się mówi o tym. To tylko my tego nie widzimy, bo to już bez przesady, no nie będziemy, wie pani, robić pokazówki takiej, ale mówi się o tym, ona zamarła, ona nie żyje, ona się nie rusza, więc wyraźnie padają hasła, które jednoznacznie mówią o tym, że niestety dziewczynka, chcąc sprzedać te zapałki, żeby się ogrzeć.
Mhm. Mhm.
I stąd taki ładny piec, taka ładna scena w jej wyobraźni, że ona przy tym piecu jest, ale tego pieca bronią takie stwory, takie, wie pani, coś, co nam czasami w wyobraźni takie latają nam, nie? Diabełki. I to nam zaczyna przeszkadzać. My do czegoś chcemy dojść.
To nam przeszkadza i ta dziewczynka też ma takie samo wizje. Mają piękne wizje anioła w niebie, jak idzie i spotyka tą swoją ukochaną babcię. Wie pani, bajki można zrobić, mądre bajki można zrobić byle jak. Wydaje mi się, że akurat u mnie te bajki, które są tak jak Piękna i Bestia była, już tego nie gramy, ale za chwilę będziemy chyba mieli Króla Maciusia I, który bardzo rzadko jest grywany. Więc sądzę, że dzieciaki naprawdę i średniaki, i dorośli mają w tym teatrze co oglądać.
A czy były bądź będą organizowane właśnie w Teatrze Muzycznym takie pogadanki, o których mowa? Czyli co się tak naprawdę wydarzyło w tym spektaklu, żeby jednak przybliżyć tym najmłodszym no, ten prawdziwy sens tego przedstawienia. Czy są...
Ja się nad tym zastanawiam, jeżeli oczywiście będzie taka potrzeba, to wydaje mi się, że tutaj by trzeba to zrobić łącznie z kuratorium, żeby kuratorium jednak nie tyle, że wytyczne i nakazało, bo teraz nic nie można nakazać, prawda?
Mhm.
Ale żeby kuratorium dało jakieś takie pismo wyjściowe, że teatr wyszedł z taką propozycją, że chcemy, nie wiem, te 5, 10 minut, 15 minut pozostać na chwilę, ale to musiałby robić ktoś, kto nie jest w spektaklu, bo my, mówię, tak dużo gramy, że ci ludzie są tak przemęczeni, że ja nie mam sumienia ich jeszcze zatrzymywać, wie pani, po spektaklu między jednym a drugim, gdzie mają małą przerwę. Więc niewykluczone, że będę to robił ja, że będzie to ktoś z nauczycieli, jak gdyby sprowokowany do tego.
Być może sami aktorzy byliby zdecydowani na to, żeby gdzieś tam wziąć w tym udział. Jest to jakaś alternatywa, prawda?
Wie pani, czasami jest tak, że tak zostajemy po spektaklu, powiedzmy nie dla dzieci, i jest taka rozmowa, no jest jakieś pytania. Tam, ile pan zarabia? No. A ile pan ma lat? Nie na temat. W związku z tym wydaje mi się, że jeżeli nauczyciele też podprowadzą pod takie, no, taki odbiór sztuki, to bardzo chętnie będziemy to robić. Zresztą ja przyniosłem nawet reklamę, jak będziecie Państwo chcieli wykorzystać, bardzo ładny spot Królowej Śniegu, zdjęcia z Królowej Śniegu, więc można to ewentualnie będzie puszczać.
No, to wszystko, o tym wszystkim jeszcze opowiemy. Zostańcie Państwo z nami tuż po raporcie. Będziemy kontynuować naszą rozmowę, także zapraszam serdecznie. Zostańcie z nami.